Cześć! Dzisiaj zgodnie z obietnicą druga część testu degustacji puszek rzemieślniczych Ed Reda. Mam drugą puszkę, której ostatnio nie udało mi się skonsumować ze względu na brak czasu i napięty plan wycieczki, ale jeżeli macie ochotę obejrzeć tamtą degustację boczku w piwie Pinta, pierwsza pomoc Pinta, to odsyłam Was do poprzedniego filmu, a dzisiaj mam puszkę z cielęciną w sosie serowo-ziołowym, 100% natury. I co tutaj mamy? Cielęcina w sosie serowo-ziołowym, skład udziec cielęcy, bulion warzywny, śmietana, ser cheddar, ser topiony. To mnie trochę zaskoczyło, bo jednak ser topiony niezbyt się kojarzy dobrze, niezbyt zdrowo. A tutaj Ed Red się powołuje, że tylko najlepsze naturalne składniki. No ser topiony nie jest naturalnym składnikiem, umówmy się. Ale okej, zobaczymy. Czosnek, tymianek, lubczyk, sól. Wartość energetyczna w 100 gramach 187 kilokalorii, waga netto 280 gramów, data produkcji 15 lutego 2021 i termin ważności 24 miesiące od daty produkcji. Aby nie przedłużać, jest puszeczka. Aha. Tak wygląda zawartość puszki. Ciężkie warunki, bo dzisiaj znowu zima wróciła. Przerzucamy to. Aha. O nie. Dobra. Wszystko. Zawartość puszki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć kawałków mięsa, dosyć dużych. I do tego sos. Stawiam to na kuchence. Dziś troszkę wieje, dlatego osłona palnika. Okej, słyszę już, że jest temperatura w garnku. Szkoda, że nie ma temperatury w powietrzu. Takie dosyć duże plastry mięsa. Takie jakby pieczeni duszonej. Mięso wystarczy lekko nacisnąć łyżką i samo się, że tak powiem, rozłazi. Rozpada się na takie włókna podłużne.
Na takie małe kawałeczki. Samo mięso wydaje mi się w ogóle niesłone. To jest cielęcina, więc zgodnie z tym, co mówi Magda Gessler przy każdych kuchennych rewolucjach, cielęciny podczas gotowania czy pieczenia nie solimy. I tu rzeczywiście to mięso jest bardzo delikatne, ale nie słone. Całą słoność i smak ma dodawać ten sos serowy. On rzeczywiście jest fajnie zbalansowany. Jest tutaj zarówno smak sera, jak i tych ziół, które tu zostały dodane. Bardzo smaczny. Aczkolwiek nie tak gęsty, jak można by się spodziewać po sosie serowym. To jest, powiedziałbym, taki sos pieczeniowy z dodatkiem sera i ziół. I to się naprawdę nieźle komponuje. Nie wygląda może na tak obfity posiłek, ale no tych kawałków mięsa rzeczywiście jest kilka. Jak się to już zaczyna jeść, to mięso jest takie dosyć zapychające. No bo to jest w stylu właśnie takiej pieczeni wołowej. Trochę psuje mi tu wizerunek Ed Reda ten serek topiony, który pewnie został tu dodany do zagęszczenia, do nadania jakiejś konsystencji temu sosowi, a może do smaku też, nie wiem. Samo danie jest naprawdę smaczne. Zastanawiam się, czy nie lepszy byłby po prostu kawałek wołowiny, który byłby wcześniej zamarynowany, tak żeby przeniknął tymi smakami, bo tu z tą cielęciną raczej nic nie robiono. Oprócz tego, że poddano ją obróbce cieplnej, to ona nie została w żaden sposób nasączona jakimiś smakami, jakąś marynatą. No i to rzeczywiście trochę mi przeszkadza. Nie ma takiej soczystości, nie ma takiej eksplozji smaków na podniebieniu, jak w przypadku tego boczku, który degustowałem tydzień temu. No i z zaskoczeniem muszę powiedzieć, że jednak ten boczek wygrywa w tym porównaniu tych dwóch pierwszych konserw, które spróbowałem. To już wystygło, więc muszę dokończyć. Więc bez dwóch zdań, to smakuje jak obiad przygotowany w domu albo w restauracji. Jeżeli ktoś gotuje takie rzeczy w domu, no to to jest właśnie ten smak. Naprawdę, sos jest świetny. Za sos bardzo duża piątka. Samo danie jako całość, no i na ocenie trochę niżej niż boczek. To tyle na dzisiaj. Cześć.